O zwycięstwie gości zdecydowała jakość piłkarska drużyny Stali. Od początku widać było ich jakość indywidualną w pojedynkach indywidualnych, siłowych, fizycznych. Przegrywaliśmy te starcia. Mimo to drużyna próbowała dobrze bronić i niestety kuriozalna bramka niestety sprawia, że przegrywamy 0-1 i to ustawia trochę mecz, bo wydaje mi się, że na pewno byłoby nam łatwiej, jakbyśmy troszeczkę przetrzymali dłużej wynik bezbramkowy, trochę Stal by musiała zagrać inaczej, może byśmy mieli więcej przestrzeni, żeby otworzyć jakieś sytuacje. Trochę zabrakło mi w pierwszej połowie troszeczkę mocniejszego doskoku, a w sytuacjach, w których mogliśmy rozwiązać jakieś sytuacje bramkowe, to zabrakło szybszego podania, finalizacji, dośrodkowania i praktycznie zabrakło jakiegoś celnego strzału. Natomiast po przerwie trochę mocniej parę razy weszliśmy w wyższy pressing i z tego 2-3 razy odebraliśmy piłkę i próbowaliśmy coś stworzyć. Gratuluję zwycięstwa Stali i życzę im awansu do trzeciej ligi, który jest blisko.